Siema, tu Karol, a to jest film z odwrotnego Manhunta. W tym filmie mój przyjaciel Mazarra będzie starał się mnie powstrzymać przed zginięciem 3 razy. Jeżeli mi się to uda, wygrywam, lecz jeżeli mu się uda powstrzymać mnie 3 razy, on wygrywa. Zostawcie suba, bo prawie 90% z was, którzy oglądacie moje filmy, nie subskrybują. To chyba tyle. Zapraszam do oglądania. No widzowie, Mazarra, co tam?
Gram se z Karolem Gamingiem, albo Karol Gaming gra ze mną.
No. No i za chwilę sobie tutaj lecimy! Odwrotny Manhunt. O, jest! Ja nie mogę. Nie bij mnie! To ty tutaj masz mnie nie bić właśnie. O kurde, co to jest? Zostaw.
Nie.
Zostaw, nie gryź. Nie gryź.
Ja cię nie chcę gryźć.
Kurde. Nie ma tu żadnego terenu. Kurde. Dobra.
Nie. Nie.
Let's go. Oczywiście gramy do 3. Będziecie mieć tam napisane, jaki jest wynik. Tu w prawym górnym rogu macie. Nie? Po co mi ta Fire Resistka Mazarra? Nie no, a oczywiście jest na Peacefulu, bo żeby Mazarra miał tu łatwiej.
Nie.
Nie! Zostaw.
No co?
Uciekam.
Ej. Nie.
Uciekam, tak.
Instant health.
Tak.
Instant.
Tak, tak, tak.
Muszę ci...
Tak, tak. Szybko. Top mnie, top mnie, Minecraft, proszę. Minecraft. Jest!
Nie. A ja nie mogę.
1-0.
Serio?
2,57.
<laughs> Masz wędkę w mordzie.
Dawaj, Mazarra, Mazarra, no. 1-0 jest.
No na razie.
Jakby co, to Mazarra teraz dostał już uzupełnione ma te składniki, co przedtem mu się skończyły. Nie! Jak przeskoczyłem tego kobłęba.
Ja cię zbejtowałem. Ej, nie, nie mów, że ty idziesz znowu na tą taktykę na ocean.
Nie no, ja idę na zimę. Delfin. No nie, co ja zrobiłem?
Chodź tu, delfin, delfin, chodź tu. No delfiny.
Delfinki, tak, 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 tak.
Chodźcie tu. O, mam delfina.
Ja dostałem 4.
Ej, trudno jest, jak jestem sam.
No wiem, ale no to... Na końcu odcinka widzowie się dowiedzą. To będzie wszystko od nich zależeć. Ale ja se tu lecę po pięknym terenie. Jaki to jest piękny teren. Na Manhunt. Zwykły. Jakbym ci mocno uciekł i znalazł takie coś pomarańczowego, to by fajnie było.
Messa!
Mazarra! Patrz, co tu widzisz.
Nie, no, nie, no nie. A co?
Mazarra.
Ej, wejdę, muszę próbować. Gdzie ty jesteś?
Jest.
Nie!
Tak. Jest. Nie! Jedno serce mi zostało! Szybko. Nie. Dobra. Chyba GG. 3 minuty zostały. Dobra, dostawać jak najwięcej damage'a. Nie. Sam się strapowałem. A miałem przed chwilą idealną sytuację, to ty teraz mnie tak porobiłeś. W sensie ja sam siebie porobiłem, taki ze mnie bambol. Szybko, no. Jakąś lawę, jakąś lawę. Tylko ty jesteś już bardzo blisko mnie, ty byłeś tak daleko.
A.
Kurde, boję się, że nie zrobię tego. Ale ciężkie, ciężkie miejsce, tylko jedna górka była. 2,5 minuty trochę ponad mi zostało jeszcze.
Ciekawe, co tutaj może być na zimie, bo lawa pulki nie będzie.
Może być lawa pulka, ale tu już nie ma zimy, ziomuś. Ja już dawno nie jestem na zimie.
Na pewno. <laughs> Ja z nich...
Ja jestem na plainsach.
Tak, bo dopiero z nich wybiegłeś.
No proszę, no to jest dobry bio...
Nie! No nie! Nie, nie gadaj! Nie! Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Proszę nie, proszę nie.
Tak.
Nie, nie.
Szybko. Jest.
Nie, ja się sam stopowałem.
No nie, no a jestem debilem. Nie wiem, gdzie ja w ogóle wbiegłem i nic prawie damage'a nie dostałem. Ja nie wierzę, jak ja zepsuję tą grę.
Gdzie ty jesteś?
Nie. Mam 1,5 minuty.
Co mi...
Już zbiegłem z tej górki, Mazarro.
Ja widzę, ja mam kompas.
Aha, to ty masz kompas, nawet mi nie powiedziałeś.
<laughs> Ej, gdzie ty jest?
No widzicie, Mazarra ma tu łatwiej. Jedyne jakie ma utrudnienie to, że nie ma pereł.
No właśnie nie ma. I to jest...
No, to specjalny to... Nie wierzę. Dobra, to jest GG. Mam minutę i nie mam jak wyjść. Cześć.
Cześć. <laughs> Taka byłaby, dawaj. Taka byłaby.
Nie. <laughs> Nie. Nie.
Taka byłaby. Tak.
Ej, bo ja za chwilę zginę od lawy, wylej mi wodę.
Na pewno.
A co jest, ja tak szybko z tego wychodzę? Nie, <laughs> nie, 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 nie. 20 sekund. Nie, nie. Zmarnowałem dwie potężne szanse. O.
Wylałam ci wodę, żebyś się stać.
GG. Start.
Powiedz... No to ruszyłeś się startem.
Hitnąłem cię. Hitnąłem cię, to oznacza start.
Nie.
Ej, ja myślałem, że to są bug, że to są te, że to jest dżungla.
Pustynia.
Dżungla to jest tu najlepszy chyba biom. Dobra, niszcz te krzaczki i jak tu będzie jakiś spadek, to to by było piękne. O co?
Ej, ognioodporność.
Skąd ty tu jesteś? A. No nie, no najgorszy.
Ognioodporność musiała być. Sorry, musiałem. Musiałem. Musiałem.
No proszę, żeby coś tu było, żeby jakiś kanion.
<laughs> Tam był cave, obok którego...
Wiem, ale byś mnie zakobłębował i ja bym nie wyszedł stamtąd i nawet bym się z miejsca nie mógł.
Ej, no właśnie, ja zapomniałam o cobwebach. Dzięki. Nie, nie, bo ty tutaj masz idealne position. Będę tam przed tobą. Ja będę tam przed tobą.
Oj, nie, nie, byczku.
No nie. Nie.
Jest!
Nie.
3,5 minuty mi jeszcze zostało.
Serio?
Jest!
Ja...
Mazara!
O, Jezu, ej.
Moja szansa na 3 punkty. Na razie jest 2-1.
A moja szansa na 2 punkty.
Jest noc, ale jest peaceful, więc to nie daje. A, i dlatego mam tak jasno, bo mam Fullbrighta.
Dobra.
Ale no już może kiedyś nie będę mieć Fullbrighta na inne filmy.
Weź, ja cię prawie skabłebowałem.
Jest! Perfekcyjnie. BTW jak się dobrze, dobrze nastepnęło w dobre miejsce. Dobra, dobra. Let's go. Let's go.
Ja się muszę podbudowywać.
Patrz, co tu jest.
Widzę właśnie.
Ja nie wierzę. To będzie soczyste zakończenie.
Dobra, Mazarra. Cóż, boję się, że niestety, ale będzie tutaj 3 do 1. I że tu ugrasz tylko ten jeden punkt. No bo ja tutaj powiem ci o co. Nie! Jedno serce mam.
Jest. Tak, tak, tak.
Nie! Dwa serca mi zostały w końcu. A w najgorszym momencie miałem nawet pół.
Ja nie mogę.
Nie wierzę, ale zwalone to jest. Z takiej wielkiej góry wskoczyłem. Siema.
Jest.
Ja sobie przebiegłem obok ciebie, ja się tam wracam na tą górę.
Siema.
Ja tej góry nie odpuszczę. Nie! Mazarra, ty tryhardzie.
Nie wejdziesz tam, nie wejdziesz tam, nie wejdziesz tam.
Ty nie wejdziesz! Jest! Ale przeskoczyłem twoją pajęczynę. S.
Nie, nie wejdziesz tam, nie wejdziesz tam. Karol, nie wejdziesz tam.
Właśnie tam wchodzę. Właśnie tam wchodzę. Co ja robię?
Nie, nie uda się. Jest!
A jestem naprawdę cymbałem, no.
Jest! <laughs>
Dobrze, że ty masz jakieś opóźnienie tam, bo tak to by już...
Tak, wiesz, że ja jestem nad tobą? Ja sobie biegam nad tobą.
Nie.
Jest.
Nie!
Jest. Jest.
Dzięki za hita, mega mi dużo dał ten hit, tak szczerze.
Nie. Ej, co?
Kurde, mam 2 minuty. Co ja mogę wymyślić?
Mogłeś jeszcze raz iść na tą górę. Ja nie mogę.
Nie, bo ty tam na mnie byś czekał. 1,5 minuty, kurde, nie wiem, czy zdążę.
Nie, nie, please, nie. Proszę nie, proszę nie, proszę.
Uciekam ci, uciekam. Uciekać. Tak. Tak. +1.
Nie, please, Karol, nie.
Jeszcze mi instant heal, jeszcze mi instant heal walnąłeś. I jeszcze mi to spowalnia. Tak. Tak.
Nie, nie, nie.
Tak. Jest. GG. Minuta 15 mi jeszcze została. GG.
Co? Nie, serio?
GG. Mazarra. Tutaj 3-1. Ale jak widzowie zostawią 15 łapek, to robimy dwóch łowców.
No tak, nie miałem pereł.
Co ty na to?
Aj, widzowie, w ogóle dzięki za te 150 subów. Co Mazarra, co o tym sądzisz? 15 lajków i... Czy 10? 10 lajków może. 10 lajków i jest...
10 lajków i rewanż.
Nie, 10 lajków i jest pierwszy film z dwóch łowców, a z dwóch łowców będzie to, no wiecie, taka seria z rewanżami i z finałami.